Uch, trzasło, niech wszystkie złe moce od tej mocy armat uciekają. Ludziska, czas korowód formować.
Jeszcze, jeszcze moment. Dobrze, dobrze.
Moi drodzy, szkoła z Łubnicy pozdrawia uśmiechem i radością oraz potrawami, które nie mają równych sobie. Proszę popatrzeć, wśród potraw pieczarka w roli głównej. Smaczna i zdrowa, bo jestem z Wilkowa, a może z Łubnicowa, żeby to się rymowało. Łubnica jest razem z nami. Fantastycznie, moi drodzy. Pan poseł Rutnicki jest razem z nami. Witamy serdecznie, panie pośle. Bardzo, bardzo cieszymy się. I teraz, moi drodzy, kolejne grupy, o których tylko z radością i z optymizmem. Zobaczcie, kucharz, który nie robi nikomu krzywdy, a potrafi tylko dodawać, solić, pieprzyć, kroić, krasić i serwować dania z pieczarki. To też patent na nasz fantastyczny smak. Wymieniłem, proszę Państwa, tyle wspaniałych dzieciaków z tylu szkół, które w dniu dzisiejszym przedstawiają się w sposób szczególny. Komisja pracowała przez kilkanaście minut, już bacznie przyglądając się tym, którzy pretendują do tronu. Król Maciej, Święto Pieczarki dwa tysiące dziewięć. Indywidualny pomysł w realizacji. Cóż to za król, który nie miałby czego? Królowej. Królu Macieju, widzę obok ciebie wspaniałą damę. Czy ta dama może nam powiedzieć, jak ma na imię? Martynka, dama króla Maciusia pierwszego, króla pieczarkowego. Gorące brawa królu Lulu. Jesteś fantastyczny. Ale popatrzmy, moi drodzy, bo jest jeszcze tutaj złota pieczarka, bo siną pieczarkę przecież to znamy. A jaką nie znamy pieczarkę? Tej złotej pieczarki. Zaraz dowiemy się, jak mają na imię nasze pieczarki. Posłuchamy. Święto pieczarki.
Nie przeszkadzamy kolegom, ale bacznie przyglądamy się kolejnej grupie. Jest już z nami rycerz. Przedstawiam tych, których w inscenizacji historycznej również udział wzięli z imion. Tutaj widzę, jest ten herb, herb jest, tak. A skoro jest herb, moi drodzy, to warto mu się przyjrzeć. Żółta gwiazda, czerwona postać ciołka, od nazwiska Ciołek to jest początek państwowości i trawa zielona. Ale ta gwiazda była dodana przez właściciela herbu, bo w pierwszej pieczęci herbu Wielichowa tej gwiazdy nie było, ponieważ była to lakowana pieczęć, stąd też nie było barw i te barwy dopiero ciołka czerwonego z zieloną trawą i żółtą gwiazdą wprowadzone zostały stosunkowo niedawno, a nie. To jest pieczarka Kuba. Dla niego brawa, to może trochę przechłodzimy tę pieczarkę, bo tu nie ma wyciągów takich jak przy produkcji pieczarek i klimatyzacji założonej. Ale z Interszampu pieczarka, która ma też nagrodę do mistera, ma swoje imię. Jak to jest?
Krzychu.
Pieczarka Krzychu.